Ej, srebro nie opierdesz, ja się do hamburgera. Odbiorek 400 metrów od domu. <laughs> Przyjąłem zamówienie jeszcze w fotelu przed komputerem. Jakaś huta mięsa z Lipowej. Obstawiam, że gdzieś tutaj. Dzień dobry, 650 Glovo?
Będzie za chwilę.
Dobra. Super, dzięki. Kurde, łańcuszek wyszejkowany elegancko w benzynie. Przesmarowany. Rowerek idzie jak strzała. No tylko szkoda, że popadało. Podejrzewam, że dzisiaj wrócę do domu i łańcuch będzie w takim samym stanie jak przed czyszczeniem. No mam tylko nadzieję, że nie będzie padać. Wszystko w chuja mokre, to też się nie ładuje, kurwa. Pizdę tym, za chwilę pójdę, kurwa, do domu. Kurwa. To jest szałpana, co rozdupcył. Teraz co ja tu mam? 67 H. Proszę bardzo, H to gdzie będzie, bo oszaleję. <laughs>
Tam. Idealnie na skosie.
Tam.
Czyli tak jakby tamten blok, tylko kwadrat wcześniej.
Dobra. Dobra, dzięki piękne. Ugryzie?
Nic nie zrobię.
No, jadę, bo nie mam czasu. <laughs> Dzięki. No, a telefon? Myśl, człowieku.
Dzień dobry. To dla mnie.
Dobra. Tak?
Ja już zamówię.
Proszę cię bardzo. Dzięki, do widzenia. Pierwsze dostarczone. 10,50. Za to dostaliśmy. Kolejne zamówienie z galerii Kazimierz na Myśliwską. Dobry, czy 963 Glovo? Można prosić? 963. Dzięki. Dobra, wziąłem KFC. Jeszcze mam pizzę z Pizza Hut na dole. Zamiast tu wyjechać, ja tam wyjechałem. Tylko od dupy strony. No ale i tak ta pizza na pewno jeszcze nie jest gotowa. Dobry, czy 5, 6, 7 będzie gotowe?
20 minutes later.
5, 6, 7 chyba. No. Dzięki. O. Coś mi tam loto. Się nie okazało, że kurwa te kurczaki się wysypią. To tak myślę, że o wpół do, no wpół do nie, ale za 26. Czyli tak po godzinie z hakiem będę miał 4 zrobione. A zła informacja taka, że zaczyna padać. I co ja mam pierwsze w dostawie? Pizzę czy te kurczaki? Kurczaczki.
Z pizzą jedziemy dalej. Fajnie się tu jedzie w stronę Płaszowa. Problem tu jest taki, że stąd potem nie ma zamówień. O, bonus za złą pogodę został aktywowany. Gdzieś tu po lewej mamy zostawić kurczaczka. Tutaj. Tu jest oczywiście winda na ósmym. To spoko. Ja kurwa wyjechałem pod jakieś numery w ogóle z kosmosu. Jeszcze winda zdupcyła. Prawdopodobnie te wszystkie klatki ABC łączą się w środku. I chuj się weszłem do B, jak wyjechałem do góry na A. Dzień dobry. Przepraszam tak długo, ale ja wyjechałem windą w ogóle gdzie indziej, w innej klatce chyba.
Nie ma problemu. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dobra, jak daleko jest druga dostawa? 500 metrów. Ja pierdolę, to będzie czwarte. Dopiero 3 będę miał. Glovo, dzień dobry. Dzień dobry.
To jest to mniejsze, proszę. O, proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Jest kolejne. Z Dąbia, 6 km. Z Dąbia na Grzegórzki. No i dobra. Też podwójne. No git. Kurde, boję się, że te biedronki trochę nie popierdolił siatek. Przede wszystkim mam nadzieję, że tam tego jest niedużo. Wczoraj z Auchanem jechałem jednym. Lekko nie było. No jak ja mam wziąć teraz dwie, a nie daj Boże, któryś z nich ma jakąś zgrzewkę wody, to mam przejebane. Pomidorki, chipsy, ściereczki do zmywania. Dwa razy cisowianka, 1,5 litra. No nie, nie ma tragedii. Najgorzej, bo pada coraz bardziej. Ta ścieżka jest zajebista. Na całej szerokości woda stoi. Ktoś tu wyjdzie, czy jak? Sorry, że dwa razy teraz przeczytałem. <laughs> Dwa mam, 515 i 459.
459 jest tu. 515.
Dobra. Dobra, teraz nie popierdol. Pierwsze trzeba wydać niezwiązane. Pierwsze niezwiązane. Pierwsze niezwiązane. Pierwsze niezwiązane. Pierwsze niezwiązane. Pierwsze niezwiązane. A. B. I co tam jest C? Proszę panią, klatka C to w którą stronę? Tam jest B.
Możliwe, że w osiedlu, w środku musi pan wejść.
Ale tu 77 czy?
77, ale to może być tak z dworu.
Całe. Dobra, dzięki. Spokojnie, spokojnie.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Dziękuję.
Dzięki, do widzenia. Dawno nie padało. Znowu zaczyna. Szlak pyta. Tutaj. Dzień dobry. Proszę jedno. I drugie. No. I tak pada, przestaje, pada, przestaje. Dziękuję bardzo. Do widzenia. No, dzisiaj już trochę lepiej. Godzina 50, 62 zł. Mogilska, Biedronka. Półtorej minuty. <laughs> Za szybko dojechałem. Kurwa, mi się lać chce. Dobra.
7, 3, 3, 3, 6.
7 czy 6 moje.
Proszę, numer.
Super, dzięki.
8, 11.
Kuźwa, zakupy na Sylwestra robią. A to nie są lekkie rzeczy. Szkło waży. Tutaj. Dobry. Proszę jedno. Drugie. Dzięki pięknie, do widzenia. Pizzeria Aladdin. Z Dywizjonów 303. Aladdin. Tutaj.
Dzień dobry. 522. Ja mam zapłacić, tak? Za to jest 50, 34. Dziękuję. Do widzenia, dzięki. No, to mi się podoba. Szybki strzał. Po odbiór 600 metrów, dostawa 250 metrów. Dzień dobry. Proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia. Medweckiego. 20% więcej płacę. Mogę wziąć. McDonald's. Na Medweckiego tam zawsze były chyba kolejki.
Pan jaki ma?
Ja mam J, J, E.
JE, tak?
No.
Dobra.
Dobrze idzie, to jest niedaleko do zawiezienia. I to będzie ósme. Zostaną mi tylko 4. Jeśli się uda w końcu to wyzwanie zrobić.
Bo mnie, ej, serwo mnie opierdolisz, ja się do hamburgera dołożyć.
Ja nie mam kasy, ja operuję pieniędzmi tak jakby mojej aplikacji.
Ja już wiem, przepraszam cię za to.
Spoko. A, sorry.
JE, nie?
No.
Dobra. I tu sobie to będą napoje.
To najważniejsze, bo to za chwilę wyleję pewnie. Tak, super. Super, dzięki. No i dzięki.
To?
Glovo, dzień dobry.
A przepraszam, ale kurier przed chwilą dostarczył zamówienie.
Aha.
A to nie wiem, o co chodzi, bo kurier dostarczył.
To momencik, ja tam się już... No dobra, no nic, dziękuję, ja się tam skontaktuję.
Pan zadzwoni, no.
Dobra, no dzięki.
To nieźle. Anulowali zamówienie. Dostałem żarcie z Afryką. I to nie małe. Max zestaw. Wrap chrupiący klasyczny, powiększony, frytki cola. Chicker jakiś, two for you. Red chicker, two for you. Cheeseburger Happy Meal. No nic, muszę gdzieś pod koszem tą kolę wyjebać. A zresztą będę jeździł. Najgorzej, bo mam Biedronkę, kurwa, teraz i to wszystko się zmiażdży. Dobra, gdzie ta biedra jest? Jeszcze zaczyna padać, cholera jasna. Sołtysowska. Biedronka czeka, kurwa. W chuju to mam, że czeka, kurwa. Nie da się jechać. Kurwa, bagna jebane. W początku mówiłem, że umyłem se łańcuch i wysmarowałem. Chodzi jak nówka, kurwa. No to już chodzi. Przepraszam bardzo, Glovo to gdzie odbiorę?
Musi pan wyjść do końca budynku i po lewej stronie przy drzwiach jest dzwonek.
Dobra, dobra, dzięki. Kurwa, cały mokry jestem, ja pierdolę. No to jest dzwonek. Wydupcył na patyku.
One day later.
Co, kurwa, nie odbiorę? Dzień dobry.
Dzień dobry.
393 mam, Glovo.
Już panu powiem. 9, 3, mamy banan, mleko, to.
O, Piccolo.
Tak, Piccolo, tak najważniejsze.
O, paragonik jest w środku?
Jest? Tak, rzuciłam paragonik.
Dobra, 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 dzięki. Do widzenia. Kurwa, no nie da się pisać, ja pierdolę.
A pierdolę kurwa was, nie mam czasu się dupcyć, na łeb mi kurwa deszcz pada, pierdolę. Wszystko w chuja mokre, to też się nie ładuje kurwa. Pitnę tym, za chwilę pójdę kurwa do domu. No i chuj, to się zdupcyło już całkiem. Dobry, przepraszam tak długo, ale ulewa jak... Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dzień dobry, przepraszam, Glovo się gdzie odbiera?
Przy punkcie obsługi klienta przy wejściu tam jak napis Auchan.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry, Glovo pana odbiorę?
Jaki numer?
227 227.
Proszę.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzięki, proszę bardzo.
Dzięki.
Do widzenia.